Powódź tysiąclecia i nowa konstytucja. Co jeszcze wydarzyło się w Polsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku?
W styczniu zmarł Edward Osóbka-Morawski, działacz komunistyczny, a w trakcie drugiej wojny światowej przewodniczący P K W N. Był również premierem tak zwanego rządu tymczasowego, uznawanego przez Związek Sowiecki. W lutym Sejm Rzeczypospolitej Polskiej przyjął ustawę o powszechnym ubezpieczeniu zdrowotnym, powołując szesnaście regionalnych kas chorych. W marcu w Warszawie zmarła Agnieszka Osiecka, poetka i autorka tekstów piosenek takich jak Zielono mi, Niech żyje bal czy Małgośka. Pierwszego kwietnia w warszawskiej fabryce samochodów osobowych rozpoczęto produkcję Poloneza serii Plus, co było kolejną próbą unowocześnienia pojazdu. Drugiego kwietnia Zgromadzenie Narodowe przyjęło nową Konstytucję R P, która obowiązuje do dzisiaj.
Polska ma nową konstytucję. Zgromadzenie Narodowe uchwaliło ją zdecydowaną większością głosów. Za pięćdziesiąt dwa dni referendum konstytucyjne, w którym przyjmiemy bądź odrzucimy nową ustawę zasadniczą.
W maju pociąg pospieszny Barbakan relacji Świnoujście-Kraków Główny wykoleił się na stacji kolejowej Reptowo. W wyniku wypadku śmierć poniosło dwanaście osób, a rannych zostało trzydzieści sześć. W maju odbyło się referendum konstytucyjne. Za jej przyjęciem głosowało ponad pięćdziesiąt dwa procent obywateli. Po podpisaniu jej przez prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego weszła w życie siedemnastego października. Pod koniec maja papież Jan Paweł drugi rozpoczął szóstą pielgrzymkę w Polsce. W czerwcu polski Sejm uchwalił nowe, bardzo ważne przepisy prawne. Między innymi kara śmierci została zastąpiona karą dożywotniego pozbawienia wolności. Przyjęto ustawę o świadku koronnym oraz prawo o ruchu drogowym. Również w czerwcu Telewizja Polska rozpoczęła emisję dwóch znanych telenowel: Klan
Jak pory roku Vivaldiego zmienia się światło w twoich oczach.
oraz Złotopolscy. W lipcu rozpoczęła się tak zwana powódź tysiąclecia, która wyrządziła szkody w południowej i zachodniej Polsce. W jej wyniku w Polsce zginęło ponad pięćdziesiąt osób, a straty materialne oszacowano na około dwunastu miliardów złotych.
Wie pan, jedno takie już zupełnie na sam koniec. Wtedy jak z moim synem siedzieliśmy na tym dachu i tak patrzyłem na tę wodę, która wlewała się do naszego domu, do domów sąsiadów, To człowiekowi się wydaje, tylko wydaje, że jest panem wszelkiego stworzenia. Otóż nieprawda.
Również w lipcu prezydent U S A Bill Clinton rozpoczął dwudniową wizytę w Polsce. W sierpniu Sejm przyjął ustawę o Trybunale Konstytucyjnym. W pierwszym artykule czytamy, że Trybunał jest organem władzy sądowniczej powołanym do badania zgodności z konstytucją aktów normatywnych i umów międzynarodowych. Również w sierpniu zmarł Ernest Wilimowski, dwukrotny król strzelców Polskiej Ligi. Był wielokrotnym reprezentantem Polski. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku przyjął obywatelstwo niemieckie, a w następnych latach występował w reprezentacji Niemiec. Również w sierpniu w Warszawie po raz pierwszy wystąpiła w Polsce grupa U dwa, a premierę miał film Sztos w reżyserii Olafa Lubaszenki. We wrześniu w Polsce odbyły się wybory parlamentarne. Największe poparcie zyskała Akcja Wyborcza Solidarność, Sojusz Lewicy Demokratycznej oraz Unia Wolności. Również we wrześniu wyemitowano pierwszy odcinek teleturnieju Jaka to Melodia, a F S O rozpoczęła produkcję modelu Daewoo Lanos. W październiku telewizja T V N rozpoczęła nadawanie pierwszych programów. Tego samego dnia po raz pierwszy wyemitowano program informacyjny Fakty.
Dobry wieczór, Jolanta Konopka. Zapraszam na późnowieczorne fakty. Protest anestezjologów zostanie rozszerzony na cały kraj i zaostrzony. Tak postanowiono w Poznaniu na spotkaniu Zarządu Głównego Związku Anestezjologów.
W listopadzie odbyła się premiera komedii sensacyjnej Killer.
Będę.
Jak wściekły byk.
Będę.
Jak Tommy Lee Jones w Ściganym.
Będę!
W grudniu natomiast miała miejsce premiera pierwszego odcinka serialu Trzynasty Posterunek.